Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Wymiana podnośnika szyby tylnego prawego w VW Golf IV 1998 do 2003 to zadanie techniczne, które warto wykonać z precyzją. Jeśli szyba przestaje działać, pierwszym krokiem jest diagnozowanie problemu. Często przyczyną jest uszkodzony silnik, przekładnia lub przewody elektryczne. Aby zacząć, odłącz akumulator, by uniknąć eskrztu. Następnie usuń pokrywę drzwi, ostrożnie rozłącz wtyczki elektryczne i wyjęcie starych elementów. Nowy podnośnik montuje się w odwrotnej kolejności, upewniając się, że wszystkie połączenia są dobrze dokręcone. Ważne jest, aby sprawdzić ruch szyby ręcznie przed włożeniem silnika, by uniknąć uszkodzeń. Wymaga to ręcznych narzędzi, takich jak śrubokręt krzyżakowy, obrotowy klucz i szczypce do usunięcia szpilek. Gdzie szukać części? W sklepie internetowym z wysyłką, gdzie podano konkretną oznaczkę modelu i producenta. Warto porównać ceny i sprawdzić oryginalność produktu. Jeśli nie masz pewności, skonsultuj się z mechanikiem. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.